Dzień dobry, witam Cię serdecznie, droga duszo, w odcinku chyba numer 334. Dziś zajmiemy się takim ciekawym tematem, jednym takim prostym trikiem. A wczoraj do późna bardzo pracowałem i zjadłem tylko paczkę orzeszków przez cały dzień, więc dziś zaczynamy od musu, który nawet ma korek niedławek. <laughs> Znasz, Monika, korek niedławek?
Co to jest?
Włączasz start? Włączaj Flubbershy i jedziemy. No. Dziś kolejne zwycięstwo z czasem w szkole. Niesamowite to jest, jakieś naprawdę niesamowite. Teraz dwie rzeczy do zrobienia i potem do biura na pracku pracku. Pracka wczoraj była do bardzo późna, tak jak mówiłem, i polegała na przygotowaniu sprzedaży biletów na DNA Conf, czyli konferencję naszą charytatywną, z której cały przychód idzie na WOŚP. I słuchajcie, stało się coś magicznego, bo mamy w sumie 300 miejsc i ponad 120 z nich rozeszło się wczoraj w ciągu pół wieczora. Po powrocie do domu już nawet nie sprawdzałem, ale to oznacza, że w ciągu dosłownie 2 czy 3 godzin zebraliśmy ponad 60 tysięcy na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Dziękujemy, elegancko, konfa będzie ogień. Wczoraj dzień co prawda zakończył się dobrze, ale był dość męczący i dość stresujący, więc taki miły gest teraz mi się należy od samego siebie z rana. Książeczka przy kawce w White Bear Coffee Białystok. Pół godzinki z książeczką i kawką z rana, dobra rzecz. Ciężka filozofia, taka intelektualna do gimnastyki umysłu, bardzo ciekawe. Dziś będę chciał opowiedzieć o tym, jak jedną prostą zmianą odzyskałem sporo swojej wolności. Ale to zaraz. Teraz jeszcze jedna rzecz, a potem do biura. Brudny niebieski plecak na ramieniu oznacza jedno. Będziemy pływać i grzać się w saunie. Dobry początek dnia, jak się okazuje, już któryś dzień tam w tym roku. No i kurde, okazało się, że niestety nie, bo wszystkie tory zarezerwowane. Nie sprawdziłem jadąc. To jakiś może znak, że wypada więcej popracować, więc do biura zatem. Popływać się nie udało, to chociaż sobie pojem. Będę tu sobie, proszę bardzo, pyszności gotował i opowiadał o wolności właśnie. O wolności. Mamy w naszym społeczeństwie, w naszej cywilizacji, w każdym społeczeństwie chyba w sumie, jakiś zestaw określonych zasad i reguł. Jeżeli przestrzegamy tych zasad i reguł, to jesteśmy dołączani do grona ludzi kulturalnych, do grona ludzi społecznie dostosowanych, do grona ludzi grzecznych może nawet. I to jest spoko jak najbardziej, takie zasady są prawdopodobnie potrzebne, ale dużo się pojawia opcji, jeśli zapytamy siebie, na ile ważne jest dla mnie dołączenie do tego klubu osób kulturalnych, społecznie akceptowanych i dostosowanych. Ja sobie takie pytanie zadałem i się okazało, że w sumie nie jest to dla mnie jakoś specjalnie wartościowe. I jak to zrozumiałem, to się okazało, że jest dużo ciekawych opcji do powybierania. Na przykład takich, które zwiększają moją właśnie wolność i swobodę. Burn, salmonella, burn!
Przyjęło się, a przecież nie jest to jakieś przykazanie Boże, tylko po prostu wymysł czyjś. Przyjęło się, że jeśli ktoś pyta, to wypada odpowiedzieć. Jeśli ktoś zaczepia, to wypada zareagować. Jeśli ktoś pisze, to wypada odpisać, a jeśli ktoś dzwoni, to wypada odebrać albo oddzwonić. Naturalne i logiczne, prawda? Jednak co to oznacza? To oznacza, że jeśli bym w taki sposób działał, przez większość życia działałem, to ja oddaję kontrolę nad swoim dniem komuś innemu, kto akurat teraz chce mnie zaczepić z jakąś sprawą, która dla tej osoby jest ważna, ale jeśli ja robię coś bardzo ważnego dla mnie, na przykład sobie siedzę w kawiarni, popijam kawkę, czytam książkę, no to to moje czytanie książki jest dla mnie najważniejsze na świecie, ważniejsze niż jakakolwiek sprawa, która może do mnie przyjść. Ale co wtedy? To, co chcę dzisiaj powiedzieć, chyba się nie podoba losu, bo los mnie pokarał, kurde, pociętym paluchem przy krojeniu witaminek. Ale co wtedy, jeśli ja robię coś, co jest dla mnie ważne? Oczywiście ten przykład z książką w kawiarni to jest taki dość wydumany. Dajmy na to, pracuję. Piszę coś, nagrywam coś, kładę cegły, szyję tweedową torebkę, programuję, czy obsługuję klienta przy kasie i przychodzi do mnie jakaś sprawa. I wtedy się okazuje, że ja mam wybór. I to jest moja decyzja, co ja z tym zrobię. Oczywiście osoba po drugiej stronie ma oczekiwania, że ja zareaguję. A dlaczego? Bo tak się przyjęło. Taka jest konwencja, że jak ktoś coś od nas chce, to my jesteśmy w gotowości. I to jest pewna społeczna umowa, której ja, kurde, nie podpisywałem. Jak sobie zacząłem takie rzeczy rozkminiać, się okazało, że dla mnie największą wartością, o czym już mówiłem pewnie wielokrotnie i co widać po tym vlogu, dla mnie największą wartością jest ta moja właśnie wolność i swoboda, ta moja niezależność. I zacząłem identyfikować takie kontrakty społeczne, które są zawarte, ale których ja przecież nie podpisywałem. I zacząłem sprawdzać, co się wydarzy, jeśli ja przestanę według nich żyć. I się okazało, że po pierwsze pojawiły się we mnie takie uczucia jak poczucie winy chociażby, że ktoś ode mnie czegoś chce, a ja to po prostu ignoruję. Ale musiałem sobie wytłumaczyć, że to jest moje prawo. Prawo ma z kolei ta druga strona, żeby się na mnie obrazić, co czasami się dzieje. Jeśli ktoś dostaje powiedzmy 5, 10 czy 20 maili dziennie, to może mu się wydawać, że obowiązkiem jest odpisanie na wszystkie. I nie jest w stanie sobie wyobrazić sytuacji, na przykład mojej, kiedy ja czasami dostaję maili 100 czy 200 dziennie i nie jestem w stanie na wszystkie odpisać, a jak próbowałem kiedyś, to z tego składało się głównie moje życie, z odpisywania na maile. Już kiedyś opowiadałem tutaj w którymś odcinku, że jak na dzień dzisiejszy już od 2 lat właściwie mój telefon jest non-stop w trybie Do Not Disturb, co w iPhone'ie oznacza, że połączenie przychodzące jest automatycznie odrzucane. Wyjątkiem jest tylko moja najbliższa rodzina, żonka, jest moja Ania, project managerka, asystentka, jest księgowa, jest mechanik. Takie osoby, od których połączenie ja chcę uzyskać, jeśli do mnie dzwonią. Ale poszedłem teraz o krok dalej, bo zrozumiałem, że to, że ktoś do mnie dzwoni, nie oznacza nawet, że ja muszę oddzwaniać.
Nie muszę, bo dlaczego? No bo tak się ktoś kiedyś umówił gdzieś na szczytach społeczeństwa i tak wypada. A co jeśli nie? No, jeśli nie, to po prostu ta osoba się może obrazić i tyle. Nawet na mojej stronie devstyle.pl/kontakt jest napisane: jeśli chcesz, to zapraszam, napisz do mnie maila. Ale licz się z tym, że mogę nie odpisać. Ja codziennie, cały czas na wiele maili odpisuję, ale nie na wszystkie. Jak sam do kogoś piszę, tak samo daję temu komuś prawo, żeby to po prostu olać, bo może ma coś innego na głowie, fajniejszego, jak na przykład gorąca kąpiel, niż gadanie ze mną. Licząc się z tym, że może mnie ominąć z tego powodu jakiś fajny biznes. Okej, godzę się na to. Kolejny biznes nie da mi jeszcze więcej swobody, wolności i niezależności. A to, co teraz robię, tak. <laughs> Ja jestem wielkim zwolennikiem komunikacji asynchronicznej, która ma takie dwie bardzo fajne cechy. Pierwsza jest taka, że jak to w czymkolwiek asynchronicznym, strony komunikatów, strony komunikacji nie muszą być dostępne w tym samym czasie. Możemy obrabiać, przetwarzać tę komunikację naszą wtedy, kiedy nam wygodnie. A druga ciekawa cecha jest taka, że taką komunikację można po prostu zignorować i bardzo często nic złego się nie stanie. Czasami się stanie, ale najczęściej nie. I z tym czasami się stanie, trzeba się pogodzić. Jej, ostatni normalny posiłek jadłem przedwczoraj jakoś koło 16, tak niechcący wyszło, oprócz paczki orzeszków, więc to będzie uczta prawdziwa. Ostatnia wieczerza? Ojej, jak dobrze. Dobrze, to o czym dzisiaj mówimy oczywiście ma sytuacje wyjątkowe, gdzie tak postąpić nie można. Jak na przykład jestem z kimś umówiony na konkretną godzinę na rozmowę, no to ja tam się pojawię na tej rozmowie i będziemy rozmawiać, przecież nie zignoruję w taki sposób, ale właśnie kluczowe jest to, żeby w tej komunikacji asynchronicznej umówić się na punkty styku synchroniczne, takie jak rozmowa telefoniczna chociażby. Albo jeśli pisze do mnie klient, że coś nie działa, to musi uzyskać odpowiedź w miarę szybko. I to moim zadaniem jest sprawienie, żebym to nie ja musiał odpisywać, jeśli nie chcę ja tego robić, ale odpowiedź pojawić się musi. Ale kluczem jest to, że możemy spróbować zakwestionować ogólnie panujące zasady, godząc się z konsekwencjami. Jeśli ktoś dzwoni, nie muszę oddzwaniać. Jeśli ktoś pisze, nie muszę odpisywać. A ten ktoś ma prawo się obrazić. Jasny deal, jasna sytuacja i już. Nawet dziś dwa połączenia przychodzące miałem telefoniczne. Nie zamierzam na nie odzwaniać, nie wiem kto to był, bo tylko numer po prostu się wyświetlił. A teraz sobie zapalę Himalaja i sprawdzę coś, i sprawdzę coś. No. I sprawdzimy, ile biletów na DNA Conf się już sprzedało i ile kasy powędrowało już na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy w związku z tą naszą akcją.
Ctrl Alt Delete. Nie, nie. O i przepięknie, 119 sztuk tylko zostało w magazynie, więc ponad 180 się sprzedało, więc prawie 100 tysięcy złotych, ponad 90 tysięcy złotych powędrowało już na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy w pół doby. Strasznie fajnie, dziękujemy. A tu ciekawostką jest, jak wygląda strona konferencji. To jest strona konferencji. Droga nowoczesnego architekta.pl/konferencja. To jest po prostu Google Docs, przeglądany teraz przez ponad 90 osób aktualnie. A dlaczego taka strona, a nie inna, to o tym może opowiem. Jak w ogóle ta konferencja się narodziła i dlaczego jest akurat to zrobione tak po łebkach. Co wy na to? Ciekawy temat? Ale dobra, ja się na razie wyłączam. Muszę pozamawiać trochę części do mojego Dodge'a, a następnie do pracki. I widzimy się za jakieś 2 godzinki pewnie. No pracka sobie idzie w najlepsze i jak to Agent Cooper z Twin Peaks kazał, zaraz czas na jakąś mikronagrodę dla siebie, jakiś mikro, mikro mały dla siebie gest milutki. Trochę popracowany dzisiaj nad agendą do szkolenia z testów, które na ten już rok się krystalizuje. Trochę popracowany nad DNA Conf, już niecałe 100 biletów zostało. Zrobione ogłoszenie o części do Dodge'a Challengera. Ciekawe, czy ktoś ma to, co ja potrzebuję. A teraz zaraz po kawce będę robił stronkę. No nie tyle robił, co aprobował i wdrażał. Teraz strona dbmaster.pl wygląda tak. Zrobiłem to sam, wyklikałem, wygląda tak sobie, a już zaraz prawdopodobnie jeszcze dziś będzie wyglądało o tak. Bardzo, bardzo ładniusio. Kaj odwalił kawał dobrej roboty i Łukasz ze swoim teamem grafików także kawał dobrej roboty. Elegancko. No i słuchajcie, tak to właśnie jest, że ja osobiście nie lubię coś musieć i coś powinnieć. Nie lubię, jak ktoś mówi mi, że ja coś muszę albo że coś powinienem. I jak eksperymentuję sobie z takimi rzeczami, że przestaję robić to, co muszę, albo to, co teoretycznie powinienem, to się okazuje, że świat się nie wali. Ja zyskuję coś dla siebie, ponosząc z przyjemnością przykre nawet konsekwencje swoich działań. I przy moich aktualnych założeniach, że nie muszę odezwaniać, nie muszę odpisywać, mogę sobie robić w ciągu dnia to, co faktycznie ja uważam za stosowne, bez oddawania swojego życia komuś, bo dla mnie osobiście to jest ważne. Dla ciebie nie musi być, każdy jest inny. To tyle na dziś. Ja sobie będę teraz mielił i sączył. Widzimy się wkrótce. Dzięki, na razie i cześć.
At least it was worth a try.